Dzień dobry. Ja jestem trochę malkontentem, jestem trochę typem obserwatora, typem słuchacza. W dialogu ze mną nie będzie tak, że ja coś przeoczę. Nie ma, nie ma takiej opcji. I tak ostatnie miesiące właśnie zacząłem malkontencić na temat języka polskiego. Kiedyś w Polsce występowała rusyfikacja, ale nie w takim kontekście dobrowolnego przyswajania języka, że sami się go uczycie, bo chcecie, czy na przykład kultury, bo też chcecie, tylko w tych odległych dla nas dzisiaj czasach było tak, że występowało rusyfikowanie administracji, szkolnictwa, na pewno mieliście o tym w szkole, jeżeli nie macie dziesięć lat. No po prostu mieliśmy być wynarodowani, a dzisiaj co? Dzisiaj kurwa Palaki same to robią, sami to robicie. Bardzo, bardzo, bardzo lubię Konopskiego. To jest youtuber komentary, na pewno znacie. I z reguły, mimo to, że informacje na temat których on się wypowiada, ja już doskonale znam od jakiegoś tygodnia, dwóch, to bardzo często po prostu go oglądam tylko ze względu na to, żeby usłyszeć jego opinię, no bo każdy wiadomo ma inne zdanie na jakieś tam poszczególne tematy. I ostatnio tak przyuważyłem na jakimś jego odcinku, że założył kanał swoim podopiecznym, Milenie i Natalii. I nie będzie, ten odcinek nie będzie o nich, absolutnie, ale oglądałem ostatnio film Natalii i Mileny.
Jakby to jest taki styl.
Jakby to nas trochę prześladuje chyba
No dorosłe kobiety, jak zrozumiałem, po studiach, wykształcone, więc zapewne z dużym zasobem słowotoku, a jednak kurwa kuje mnie to w uszy i no nie chce mi się tego oglądać. Zresztą
Drogie panie, ograniczcie manierę mówienia jakby w prawie każdej wypowiedzi.
Jakby.
nie tylko ja. No jak widzicie, ludzie sami zauważyli, że coś kurwa tutaj nie gra. Spójnik jakby. On zmotywował mnie do tego, aby nagrać ten film i porozmawiać o tym, co ja nazywam amerykanizacją. To faktycznie istnieje i ja jasno powiem, że kocham Stany Zjednoczone. Na pewno nie wyrażam aprobaty, żeby dzieci latały z klamką w rękach i strzelały, ale muzyka, obrzydliwie tłuste, skurwysyńskie, ohydne jedzenie w McDonaldzie czy w K F C, to oczywiście też, jakby nie, nie patrzeć, no przydeptało z Europy właśnie stamtąd. I my, mam takie wrażenie, my Polacy lubimy sobie uniżyć i zamiast pobierać te takie fajne rzeczy, te ambitne, pobieramy od nich kurwa największe gówno. Przynajmniej tak mi się wydaje, że na przykład to to też przydeptało właśnie stamtąd.
Ilu zjebów w ogóle siedzi na TikToku i jakie treści dodają.
O tym też będzie film, o tym też usłyszycie moje grząkanie. Całe szczęście na ten moment chyba, chyba jeszcze nie dotarło do nas palenie kraku. Jakby, czyli no nazwijmy to spójnikowym wzrostem, coś, coś takiego jakbyśmy powiedzieli, nie wiem, jeśli by, jak gdyby, niejako, no polskie, polskie słowo, tak, ale w tych czasach słowo jakby jest słowem kit. Po prostu wjebane w zdanie, żebyś miał więcej czasu na, na, na złożenie wypowiedzi. Na dodatek minimalnie więcej czasu, no bo co ci da powiedzenie jakby? I ktoś teraz może powiedzieć, ale ja jak nie użyję słowa jakby, to używam yy. Doczepianie takiej ruchomej cząstki, niezależnie jaka ona jest, po prostu spierdolone. Ty masz mózg?
Szkoda słów i tyle.
Y przynajmniej faktycznie brzmi, jakbyś się zastanawiał nad tym, co chcesz dalej powiedzieć. Nad tym, jak kontynuować. A jakby brzmi, jakbyś próbował być edgy, edgy kurwa, skurwysynem. Przyszło mi kiedyś poznać takiego starszego, finezyjnego mężczyznę. Chętnie bym go pozdrowił, ale pewnie nigdy nie dotrze do tego filmu.
Skurwysyn mi kosi, no. No i tak, taki starszy finezyjny mężczyzna podszedł do mnie, jak pracowałem kiedyś w Galerii Wrocławskiej, w Renomie, i przyszedł do mnie z prośbą o to, żeby po prostu znaleźć mu etui dla żony. Bardzo naciskał na to, żeby to było, żeby to dobrze leżało w ręce, żeby przyciągało oko, żeby się nie zgubiło. No zaczął po prostu opowiadać, że to dla żony, bla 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 bla, ale on to opowiadał, wiesz co, inaczej. On to opowiadał kurwa z pasją. I ja się tak odwróciłem do niego napięcie nagle, bo nie wiem, coś we mnie tak z- aż zawrzało. I mówię mu tak, wydaje się być pan niesamowicie inteligentny. Ma pan taki zbalansowany słowotok, bardzo dobrze mi się słuchało tego w ogóle, to co on do mnie mówił. I zacząłem z tym panem rozmawiać przez następną godzinę przynajmniej. Opowiadał mi, że w sumie to jest... No zapytałem się go wprost, czy jest wykształcony jakkolwiek bardzo, kim on jest, bo niecodziennie się spotyka kogoś, kto tak się wypowiada. No i faktycznie pan był nauczycielem, jest po studiach, ale był nauczycielem W F u, pochwalił mi się nawet, że szkolił pana Morawieckiego W F U. Ja lubię swoją drogą starszych ludzi, może nie wszystkich, bo niektórzy są napięci, ale ten pan, no naprawdę bardzo dobrze mi się z nim rozmawiało. Ja w sumie ogólnie jestem taki, że ja lubię sobie zagadać do kogoś. Do rzeczy. Po prostu to, jak się wypowiadał ten mężczyzna, urodziło we mnie to, żeby nauczyć się inaczej wypowiadać. To, jak składał zdania, to jak po prostu mówił do mnie, sprawiło, że czułem taki brak chaosu, brak takiego nacisku. Naprawdę było to miłe. I tamtego dnia po prostu doszedłem do tego, że będę starał się wypowiadać jak najładniej. No pomijając to, że ja lubię sobie wcisnąć kurwę w zdanie albo jakiegoś kutasa, ale to już nie jest kwestia tego, że ja się nie potrafię wypowiadać, tylko to jest kwestia tego, że jestem chamem. Literalnie. <laughs> Kurwa, to w ogóle chyba mnie najbardziej bawi, literalnie. Tak jakby stary, serio, jakby czuję się literalnie dzisiaj w, nie wiem, świeży. Faktycznie literalny jako słowo oznacza dosłowny, więc mówimy tutaj dosłownie. No z łaciny to też literalis znaczy dosłownie, faktycznie. Ale po chuj. <laughs> Po co, kurwa? Po co iść niekoniecznie dla wszystkich zrozumiałą ścieżką? Mówić na siłę tak, aby być innym. Zdecydowana większość osób próbuje na siłę być innymi. Po prostu mam wrażenie, że społeczeństwo jest coraz głupsze, a ja chciałem wyrzucić swoje refleksje na ten temat. To tyle, pierdolcie się, elo! Polski skurwysynie, mów w języku polskim, bo jesteś w ojczyźnie, chyba w to nie wątpisz. Oglądacie OnlyFansa Nikity i walicie po to szprotę. Lepiej nasrać jest na talerz i wytrzeć se to w mordę.